Zakończyliśmy wywiad z Moniką i swobodnie rozmawialiśmy sobie o innych rzeczach. I okazało się, że to, o czym mówiła Monika, było na tyle fajne i na tyle interesujące, że zdecydowałem się to dołożyć do oficjalnego wywiadu. Zobaczcie to, jest to naprawdę fajne. No i pięknie. No i jest, jest okej, mamy zrobiony wywiad, także fajnie.
Naprawdę Grecja jest super, ale, ale właśnie to jest problem, to problem zawsze się rozbija o jedną rzecz, o kasę. Grecy nie chcą wyjeżdżać z Grecji, Grecy się psioczą na Anglię, chociaż bardzo dużo mieszka właśnie w Anglii też i w Irlandii.
Mm.
Ja znam wielu, albo do szkół wyjeżdżają do Anglii czy Irlandii studiować na te podyplomowe, ta metaptychiaka to się nazywa w Grecji.
Mhm.
Psioczą, nie podoba im się klimat, siąpi, zimno, śnieg, nie wychodzą, siedzą w domach, ale po prostu ze względu na pieniążki
Ja wiem, to jest... Mm. To jest, Monika, dokładnie, to jest dokładnie ta sama sytuacja, którą ja miałem z tymi Polakami, których spotykałem.
siedzą tam.
Oni przyjeżdżali i mówią, że po prostu serce im krwawi. Mówią, że każdego dnia jak sobie pomyślą o tym kraju, wiesz, beznadziejnym, o Anglii, tak? E, to po prostu, wiesz, to chcieliby wrócić w momencie, ale mówią, ale cóż z tego, kiedy Grecja jest piękna i ludzie są super, ale po prostu Grecja nie daje zarobić, nie daje szans na utrzymanie się, tak?
To jest problem.
Mm.
Jakby ludzie mieli pracę i mieliby, wiadomo, praca to pieniądze, pieniądze mogę robić co chcę, wolność, tak? Gdyby ludzie mieli pracę i pieniądze i by byli pewni, że będą mieli, ja znam bardzo dużo rodzin greckich, które w tej chwili nikt nie pracuje, z zasiłków z państwowych żyją, ludzie czterdziestoletni.
Mm.
A na emeryturę w Grecji czekasz trzy cztery lata i nikogo nie obchodzi, co będziesz przez cztery lata jadł.
To jest dramat.
Nikogo to nie obchodzi.
Czyli to jest tak, że od momentu, kiedy nabywasz uprawnienia, do momentu, kiedy dostaniesz pierwsze pieniądze, czeka się tyle czasu, tak?
Kilka lat. <laughs> Kilka lat. Kilka lat. I nikogo to nie obchodzi. I ja mówię o Grekach, ja nie mówię też o cudzoziemcach, bo Polacy to mi piszą na grupie, bo się ze mną kontaktują po siedem lat i czekają niektórzy, ale to w Polsce to trochę inna bajka, bo idzie przez urząd w Łodzi, urząd podatkowy i tak dalej, nie tylko.
Tak.
Ale y, Grecy, nie ma opcji, żeby ktoś dostał emeryturę krócej jak rok czasu. Przeważnie średnia czekania to jest około dwóch, trzech lat na emeryturę.
O ludzie.
Czyli nabywam praw emerytalnych i ja powiedziałam mojemu mężowi, będziemy chyba kamienie jedli, a, a to jeszcze co się zmieniło, że kiedyś tak było, ale ludzie mieli oszczędności z dawnych lat, z tych dobrych czasów, tak, jeszcze była drachma, była drachma, było fajnie.
Mhm. Tak, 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 tak.
I oni po prostu te, to, te oszczędności przejedli. Na dzień dzisiejszy większość Greków nie ma oszczędności, tych co ja znam.
Mm. No.
Albo niewiele im już zostało z tych oszczędności, więc za chwilę nie będą mieli już co przejadać, z czego żyć, bo po prostu nie.
Tak.
Służba zdrowia jest tragiczna, edukacja jest tragiczna. Więc ja mówię, ludzie, zastanówcie się, bo niektórzy nie myślą, przyjeżdżają tutaj, zwłaszcza ci, co mają dzieci. Zastanówcie się, bo system edukacji w Grecji, o ile w Polsce teraz w drugą stronę poszło, bo ja, ja też mam kontakt I, i poszło w drugą stronę, uważam, że za dużo wymagają od dzieci, naprawdę za dużo, że te dzieci nie mają dzieciństwa, tylko siedzą nad książkami, spać, jeść i nic więcej.
Mhm. Mhm.
Poszło to w drugą stronę, to jest też chore, te dzieci nie mają czasu dla siebie, żeby głupoty, jak to mówią, porobić. Nie mają w ogóle dzieciństwa, tak?
No, no.
Za moich czasów się odrobiło lekcje i się biegało na, na dworze. To jedna rzecz. W drugą, w drugą stronę natomiast w Grecji nie robią nic i niewiele od nich wymagają. Oceny dostaje się za nic.
Mhm.
Oceny dostaje się często za nic, ale później płacisz, bo tyle.
Tak, ale potem, ale potem, tak, ale potem mówiłaś o tym, że jest niesamowity przeskok.
<laughs> Nie ma za darmo. Dokładnie, więc Afro...
Jezu, Monika, będziemy się ten, ja powiedz, powiem ci, że ten, jak zaczynasz opowiadać o Grecji, to ja otwieram oczy, tak, bo, e, bo to jest tak, że wiesz, mm, niby, niby są to miejsca takie, które, no niby są to miejsca takie, o których się mówi, ale tak naprawdę, wiesz, nie zna się tego od, y, od podszewki, nie zna się tego od tej strony, o której ty mówisz, tak?
Grecja jest super.
Bo to jest tak, że wiesz.
No ja mówię mojemu mężowi, ja często mówię, oni mają, ja, ja jestem realista, pragmatyk, tak to mówię mojemu mężowi. Ja widzę świat takim, jaki jest teraz, w tym wieku, co już jestem, bo kiedyś to inaczej widziałam.
Mhm.
Ja widzę plusy i minusy i naszego kraju, i tu są plusy, i tu są minusy, tak? I tu są plusy, i tu są minusy.
Dokładnie.
I tu są smaczne rzeczy, które lubię jeść, i tu są rzeczy, których nie lubię jeść i tak dalej. Natomiast generalnie mentalność Greków jest fajna, ale powiedzmy sobie, jak dla mnie są leniwi, nie są zapobiegli, siądą często i nie są tacy, uważam, że Polacy przez komunizm, moim zdaniem jest, to, to miał wpływ na to komunizm, są bardziej energiczni, są bardziej, jak mi się to nie udaje, to coś zrobię, ruszę się, a nie siądę na stołku i będę płakać, o ola, ola Boga, co dalej z tym zrobić, tak?
Przedsiębiorczy tacy.
I w ogóle są bardziej, jakby przyjechałam do Grecji i mój mąż wołał elektryka, żeby, żeby żyrandol powiesić, to byłam w ciężkim szoku. A oni wołają każdego człowieka, żeby im żarówkę wkręcił, dosłownie. W Polsce nikt nie woła nikogo, siada sam robi. Ja, ja u siebie dom malowałam sama, tu w Grecji. Mówię mojemu mężowi i stać mnie na to, żeby wziąć malarza, no bo powiedzmy mamy obydwoje pracę, tak obydwoje pracujemy.
Tak.
Ja mówię, chyba mówię, z kosmosu spadłeś, ja mam malarzowi dać tutaj zarobić, jak ja sobie kupię najlepsze farby i sobie pomaluję tak, jak ja będę chciała, bo ja widziałam, jak malarze pracują w Grecji też.
Tak.
Yy, mam swoje zdania na temat fachowców greckich też. Także mówię, chyba żartujesz, nie ma takiej opcji, żebym dała malarzowi za, zarobić. Ja to zrobię i dużo lepiej, i dużo taniej, i dużo fajniej. No, natomiast, a oni właśnie nie, oni do wszystkiego, do, do żyrandola człowieka trzeba. Wkręcić trzeba żarówkę, niech ktoś przyjdzie, coś trzeba zrobić, niech ktoś przyjdzie. Polak był taki, że od zawsze robił wszystko sam, co się dało.
Tak.
No wiadomo, płytek nie położę, bo nie umiem, ale to, co można samemu zrobić, to Polak był nauczony, że sam robił.
Tak.
I rozmawiam często z, z kobietami, które tu mieszkają, i tak samo mówią, że tak samo wszystko starają się i też szokuje ich na początku to właśnie, że tutaj nic, do, trzeba kogoś zawołać. A tak na, w Grecji to jest tak, godzinę siedzą, dwie godziny mówią, trzeba to, trzeba tamto, i opowiadają, co by tu nie trzeba było zrobić i nikt nie robi. To jest właśnie, to mówię mojemu mężowi, wy gadacie trzy godziny, co zrobicie. Nomen omen w Polsce też studiowałam filozofię grecką, więc no mówię, tak, filozofować, tylko to jest takie filozofowanie, no nie, nieprawdziwe, wiejskie tak zwane filozofowanie, co by tu zrobić, co by tu trzeba zrobić, jakby tu zrobić, jakby tu... I tak trzy dni siedzą Po czym się okazuje po czwartego dnia, że się nie da. A Polak przestanie gadać, nie będzie gadał, tylko po prostu pójdzie i zrobi. I to jest ta różnica w mentalności naszej. Moim zdaniem jesteśmy bardziej aktywni, więcej nauczeni pracy i bardziej, no jak się nie uda, jak nie, tak jak Polak, nie da się drzwiami, to trzeba oknem, tak?
Mhm.
Grek siądzie, o, koniec świata przyszedł. No nie, nie ma takiej opcji, nie ma, nie ma końca świata.
Mhm. Mhm.
I to i jednak są egoistami, uważam, że większymi niż Polacy, w sensie takim, że każdy patrzy, jak tu by było, co mam zrobić, żeby mnie było dobrze. Więc e, i to, i to mają w mentalności też wielu z nich ma.
Mhm.
Nie obrażam. Mojej rodzinie też, ja mówię mojemu mężowi, każdy patrzy, jak ma to zrobić, żeby mu było fajnie i żeby on miło spędzał czas na tej zasadzie.
Monika, to byłby temat naszej kolejnej rozmowy.
No,
Nie wiem kiedy, bo to już może wiesz, może tam za miesiąc czy za dwa, zobaczymy. Ale wiesz co, ale to, ale to jest też to, co, o czym powiedzi-, o czym mówi, mówiłaś w ostatnich teraz minutach, bo to wiesz, w momencie, kiedy masz różne punkty odniesienia, to okazuje się, że Polska i Polacy nie wyglądają tak źle, jak mogło nam się, jak mogłoby nam się wydawać tu siedząc, tak?
nie ma problemu.
W momencie, kiedy wyjedziesz gdzieś tam poza, to okazuje się, że jesteśmy dobrze zorganizowani, jesteśmy pracowici, jesteśmy przedsiębiorczy i tak dalej, i tak dalej.
Ładnie. Aktywni, aktywni większość, aktywni.
Dokładnie. E, I mamy wiele takich, wiesz, fajnych cech, które jakby też na przykład, dokładnie, ja to widzę, wiesz, ja to widzę w Anglii.
Potrafimy oszczędzać. Mhm.
Dlaczego w Anglii Polacy mają bardzo dobrą pozycję, czy w Wielkiej Brytanii? Dlatego, że mamy takie cechy, jakie mamy. Dlaczego jesteśmy jakby szano-, szanowani jakby w różnych miejscach na świecie? Dlatego, że jesteśmy tacy, jacy jesteśmy, tak? Ale wiesz, ale w momencie, kiedy się siedzi w Polsce, w tym naszym polskim, wiesz, piekiełku, to wszystko jest złe. Także Monika, jeśli
Jest tak, punkt widzenia zależy od punktu, od, od punktu widzenia zmienia się od punktu siedzenia, naprawdę. Mamy plusy i minusy. Grecy mają, no, w Grecji mnie się to podoba właśnie, że są bardziej, wychodzą, że, no mówię, teraz to też się zmienia, ale że byli bardziej właśnie, że wychodzimy, idziemy.
jak wszyscy, dokładnie.
Ja co najmniej raz w tygodniu jestem na kawie. Ja mam, ja mam, powiem tak, mój styl życia jest trochę polski, trochę grecki, czyli tak oszczędzam, nie lubię do tawerny co, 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 codziennie chodzić, wychodzę raz w roku, góra dwa razy w roku, chociaż mnie stać, dlatego że uważam, że to są pieniądze wyrzucone w błoto, ale na kawę na pewno co tydzień wyjdę z moim mężem, co tydzień.
Mhm.
Nie dlatego, że e, nie mogę tej kawy wypić w domu, tak? Oczywiście, że mogę.
To nie o to chodzi. To chodzi o coś innego.
Właśnie, chodzi, że wychodzę, odpoczywam od domu, mogę spokojnie siąść, na fotelu się, brzydko mówiąc, rozwalić w kawiarni, yy, przepraszam za słowo, i po prostu odblokować myśli, tak, od tej codzienności, od domu, od tego, że muszę zaraz się uprać, ugotować, uprasować, yy, sprawdzić, co mój, mój syn robi, czego nie robi, bo w pierwszej liceum głupoty robi. Yy, w związku z tym yy, człowiek po prostu jest taki wentyl bezpieczeństwa, odstresowanie się, tak?
Dokładnie.
Ja raz w tygodniu co najmniej wychodzę z moim mężem, w lecie częściej, w lecie częściej, ale co najmniej raz w tygodniu jestem, oczywiście ja nie piję kawy, to jest też oczywiście się Grecy na mnie patrzą, bo ja kawy nie piję, więc od razu widać, że nie jestem Greczynka, to i tak widać, że nie jestem Greczynka, bo jestem, jak to mój mówi, mnie się boją wszyscy, jak mnie zobaczą, no ale e, e, ja piję piwo, mój mąż natomiast frappé, więc zawsze na odwrót, jemu przynoszą piwo, a dla mnie frappé, więc E, typowo polska, więc ja mówię, ja piwo.
Wiesz co?
Wina nie piję, w Grecji wina nie lubię i nie ma takiej opcji, tylko piwo i herbata. Oczywiście herbaty Grecy, jak tylko kogoś coś boli, o, napij się herbatki, więc jak tylko widzą, że ja piję herbatę, to się pytają, co ci jest, źle się czujesz, może coś ci dolega.
No. Aha, aha.
Nie, nic mi nie dolega, po prostu lubię zieloną herbatę. O, i tyle.
No.
No więc właśnie to też jest ta inna różnica w mentalności. Polacy piją herbatę, Grecy nie piją. Ale, ale generalnie podoba mi się właśnie to, że, że wychodzą, że otwierają się, chociaż nie rozumiem właśnie takiego głupiego wyrzucania pieniędzy, typu chodzę co chwilę do tawerny, pokazać sąsiadce, że nie wiem, że mam i, i będę co tydzień w tawerni jadła. Nie widzę takiego powodu.
Mhm. Mhm.
Nie jest to dla mnie logiczne. Wolę dać mojemu synowi, niech sobie kupi nowy komputer, tak? Czy cokolwiek innego. Uważam, że to jest bez sensu. Czy pojadę co roku na wakacje, tak? Bez brania pożyczki, po prostu pojadę, bo mnie stać.
Tak. Dokładnie, dokładnie.
No, no ale to jest właśnie, to jest też różnica w mentalności. Polacy są jednak bardziej nauczeni, że trzeba bardziej oszczędzać, że trzeba myśleć o przyszłości. Grecy, o jakoś to będzie, no co ty się martwisz. Nie, ja im mówię, nie będzie jakoś, nie ma takiej opcji. To, co dzisiaj zrobicie, a najbardziej mnie poraża, że połowa Greków nie ma ubezpieczenia. Naprawdę, połowa Greków.
Mhm.
Ja się ich pytam, ludzie, jak wy śpicie? Wy jutro, pojutrze nie macie emerytury, renty. Ja bym umarła ze stresu, nie wiem, serce, a tak serce bym miała którejś nocy.
Mhm.
Ludzie, i znam bardzo wielu Greków, nie mają żadnych ensimów, czyli tych znaczków ubezpieczeniowych. Ubezpieczenia, pracuje połowa na czarno. W mojej rodzinie, u mojego męża, yy, u mojego męża, co tu dużo szukać? Yy, siostra tylko sześć lat przepracowanych, czterdzieści lat. Yy, zięć czterdzieści siedem na czarno pracuje co najmniej od siedmiu lat, czyli nie wiem, oni będą mieli, powiedziałam im, ludzie, wy do stu lat dojdziecie i wieku pracy nie będziecie mieli, tak, bo jedno to wiek pracy, drugi wiek yy, nasz i, i naprawdę to nie są wyjątki.
Tak.
Połowa z tych ludzi pracuje w tej chwili na czarno. I, i oni nie zdają sobie sprawy, że dzisiaj jest fajnie, dzisiaj jest okej, tak, jesteśmy zdrowi, mamy po czterdzieści kilka lat, nic nam nie dolega. Ludzie, ludzie, jutro zachorujecie i nic, co się będzie z wami działo? W Grecji, powiem jako ciekawostkę, spotkaliśmy kiedyś um, żebraka.
Ale oni nie myślą w taki sposób.
W ogóle bardzo dużo Greków żyje na koszt rodziców. Powiedzmy sobie to jasno i otwarcie.
Mówisz o, mówisz o młodych Grekach, tak?
Połowa moich sąsiadów.
O młodych Grekach. Znaczy takich młodych, takich, którzy mają trzydzieści parę lat.
Tak, znaczy młodych, takich czterdzieści plus.
trzydzieści. Aha.
czterdzieści plus. Tak, bardzo wielu żyje z rodziców, nie pracuje. Bardzo wielu. Nie uważa stosowne iść do pracy, albo nie, nie opłaca im się, albo nie ma pracy, znajdują wymówkę. I wielu siedzi z mamusią i statusiem, a mamusia, oj syneczek, syneczek mój, to gdzież on pójdzie do pracy tak ciężko i w ogóle nie ma, i niech siedzi, niech siedzi. Więc to oczywiście przyklaskują. Ja mówię, w Polsce to by was zjedli, by powiedzieli, a co on, z nie, nie, rąk nie ma, nóg nie ma, tak? A co, chyba, że coś z nim nie tak. Natomiast tu jest norma, oj syneczek nie posiedzi. Syneczek, a syneczek dwa metry wzrostu, taki, tak, i, i czterdzieści kilka lat, to mnie też szokuje i nigdy tego nie zaakceptuję. Bo, i mówię mojemu mężowi, połowa z was to jest darmozjady i pasożyty, dosłownie społeczne, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby żyć z rodziców w wieku czterdziestu lat na utrzymaniu rodziców, ale zdarzyło mi się, że nawet żebraka spotkaliśmy, to był szczery i powiedział, że mama mi umarła i nie mam z czego żyć. No bo mama przecież miała emeryturę i żyli.
Aha.
<clears throat> No dla kogoś z zewnątrz jest to śmieszne i niepojęte, bo w Polsce nie ma czegoś takiego, ale tu jest.
Monika, zupełnie, dlatego, <clears throat> dlatego słuchaj, będziemy jeszcze gadali o Grecji, to znaczy nie, może nie o Grecji, wiesz, o zabytkach i tak dalej, ale o takich rzeczach, które wiesz, które jak gdyby dla mnie one są dziwne. Ja też różne rzeczy jakby widzę, ale nawet patrząc z perspektywy Anglii, tak, jest to coś, jest to coś, jest to coś zupełnie nowego.
To są Włosi i Grecy. Tak, i dla nich to jest norma.
Monika, umawiamy się na ten, umawiamy się na takie, jak będziesz miała takie perełki, wynotuj je dla mnie, słuchaj, bo to jest naprawdę, wiesz, to jest coś niesamowitego, tak?
Właśnie, także długo tak. Mój mąż, mój mąż wie, bo ja mu tam zawsze mówię, to mi się nie podoba. Nigdy, nigdy nie zaakceptuję, że ktoś ma czterdzieści lat i czeka, żeby go ktoś inny utrzymywał. Nigdy w życiu powiedziałam mu, i nie, nie ma znaczenia, czy to będzie sąsiad, czy to będzie twój brat, czy to będzie nie wiem kto, mojemu dziecku też już to powiedziałam, nawet nie wiem, że cię będę utrzymywać. Albo idziesz do studia na studia, albo kończysz yy, szkołę, idziesz gdzieś do pracy. Nie dlatego, że nie mogę, że to jest, nie ma w ogóle, dla mnie to jest etycznie niepojęte.
Mhm.
Każdy człowiek musi sam coś zrobić, sam na coś zapracować i musi zobaczyć, tak jak nawet mój syn ciągle coś sobie zamawia, bo, bo przecież mamusia zapłaci, prawda? Dopóki nie pójdzie do pracy, nie zrozumie, że to pięć euro to wcale nie jest, o tam pięć euro, syga, tak, nie szkodzi, że to pięć euro to jest aż pięć euro, że naprawdę trzeba na nie za, zarobić i wcale nie jest lekko, tak?
Tak, tak. Dokładnie, dokładnie.
Także, no, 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 ale, ale to jest szokujące, że niestety wielu Greków, zwłaszcza właśnie są hołdowani panowie, i to jeszcze jest ta pozostałość tego patriarchalnego społeczeństwa, już mniej, ale dalej roz, rozgrzeszają. Taką synuś, no gdzie on pójdzie tak ciężko i tak mało płacą, no to, to, to przecież rozgrzeszają, tak?
To lepiej, żeby się, lepiej, żeby siedział w domu, tak?
Tak, lepiej mamusia, nie tam, oj, niech sobie posiedzi, jeszcze będzie, zobaczy, jak to życie wygląda, tak? I nagle mamusia umiera, no bo w końcu kiedyś ta mamusia, no zbędzie się z tego świata i się okazuje, że synuś ma pięćdziesiąt lat.
No tak.
Ma, miałam taki przypadek, miałam kobietę, która w tej chwili się rozwiedli, ona wróciła do Polski, e, męża Greka, on miał swoje kafenio, potem to kafenio zamknął, bo nie było ludzi, potem mamusia mu pomagała, no i nagle się okazało, że mamusia i tatuś umarli i on został w wieku pięćdziesięciu lat bez ubezpieczenia, bez żadnych środków do życia, bez niczego. Miał dług w, w urzędzie elektrycznym, nie płacił za prąd dziesięć tysięcy euro i nagle się okazało, że w wieku pięćdziesięciu lat był zmuszony wyjechać na Cypr pracować, bo po prostu nie ma co do garnka włożyć. A mamusi, tatusia już nie ma, żeby mu pomogli, tak? I niestety znam wiele takich y, anomalii, bo dla mnie to są anomalie. Ja mojemu mężowi mówię, na szczęście mój mąż jest normalny, w sensie, że pracuje, tak? I, i nie czeka, aż mu ktoś coś da i pracuje. No wiadomo, każdy rodzic jak może pomoże, prawda? Ale co innego pomóc, dobra, weź to, sobie coś kupicie ekstra, a co innego po prostu zwyczajnie kogoś utrzymywać, bo to są dwie zupełnie różne rzeczy.
Dokładnie.
Monika, super. Dzięki, że słuchaj, że zdecydowałaś się na rozmowę.
I powiedzmy następnym razem to nie będę miała siwych włosów, bo teraz też u fryzjera dwa miesiące nie byłam przez ten lockdown.
Spokojnie, nie ma problemu.
<laughs>
Na razie, wiesz co, na razie będziemy notować te takie perełki, które wiesz, których u nas nie ma, a w Grecji są. Mm, a potem się, tak, a potem się spotkamy i po, po ten, przygotujesz mi pytania, żebym ja cię, wiesz, mógł o to zapytać i ten, powiem ci, że wiesz, że to, co powiedziałaś w tej chwili, to dla mnie, że tak powiem, oczy szeroko otwarte.
Jest fajnie, mówię, ale trzeba walizkę. Ja jestem na przykład super, na mnie patrzą z zazdrością, bo ja mam zarobki z Polski i zarabiam naprawdę dobrze. Natomiast y, tragedią jest to właśnie, że Grecy nawet połowy tego, co ja, nie zarabiają.
Mm, niesamowite.
A ja jestem obca, tak? Ja jestem tutaj cudzoziemką yy, i nie pracuję de facto cały tydzień. To, to no, taka jest prawda. To świadczy nie o tym, jak świetnie w Polsce płacą, tylko to świadczy o tym, jak ludzie tutaj mało zarabiają i jak naprawdę w tej chwili bardzo dużo, naprawdę tysiąc euro nie starczy na utrzymanie rodziny w tej chwili.
Jak jest w Grecji. Tak.
Nie ma takiej opcji, a naprawdę tysiąc euro dzisiaj niewielu zarabia w Grecji. Niewielu.
Kurczę.
Niewielu. Bo obniżali wszystkim pensje, poobniżali wszelkie, na, naprawdę nauczyciele zarabiają po tysiąc pięćset, taki co dzisiaj dopiero zaczyna pracować, no to tak osiemset, dziewięćset, bo też z latami, prawda? No taki to tysiąc, no tysiąc z czymś. Lekarze, ja mam lekarzy w tej chwili, ja miałam lekarza Greka i z Polką właśnie w szkole, u mnie z Kawali oni dojeżdżali, no to on wyjechał do Irlandii, ja mówię, ja nie, ja mówię, ja miałem system zmianowy, tysiąc pięćset euro zarabiałem i prawie nie było mnie w domu, bo żona wtedy nie pracowała, on miał, miał dwoje dzieci małych. Koniec, wyjechał do Irlandii, powiedział, napisali mi siedem tysięcy euro zarabia.
Mm, mhm, mhm. W to mogę.
Więc naprawdę tysiąc euro niewielu ludzi tutaj zarabia. Większość, powiedzmy sobie, normalnie ludzie zarabiają po sześćset pięćdziesiąt euro, a ja znam dużo ludzi, którzy zarabiają na czarno mniej, czterysta pięćdziesiąt, pięćset euro. Ja nie wiem, co za to można zrobić, naprawdę. Ja wydaję ponad tysiąc euro, to, tysiąc pięćset wydaję. Ja na, na samo mojego syna to z pięćset euro wydaję miesięcznie, a to aparat na zęby, a to lekarz, a to angielski. Yy, wydatki są niesamowite. Za, za rok czeka mnie frontystyrio właśnie, czyli ta szkoła. Ta szkoła kosztuje czterysta euro miesięcznie dodatkowa, a ludzie zarabiają po czterysta, po pięćset.
Masakra.
Nie wszystkich stać, żeby tam dziecko posłać.
Pewnie tak.
Taka prawda. I to też nie gwarantuje, że zda maturę.
Przy takiej...
Nie. Nie. Może zda, może nie. Zależy, jakie będą tematy, zależy, czy trafi, zależy, czy będzie się uczył, czy nie. Bardzo wiele. To nie tak, że pójdzie do szkoły i będzie miał maturę za zdaną. Nie.
Mm, mm. Masakra.
No.
Monika, zabieram się. Zabieram się, ale jesteśmy, ale jesteśmy w kontakcie, także dzięki bardzo.
Dobra, no ja też.
E, będziemy, będziemy jeszcze rozmawiać.
Dobrze, nie ma sprawy.
Fajnie.
Dobrze.
Cieszę się, że poznałem ciebie.
<laughs>
Trzymaj się.
Pa, pozdrawiam w takim razie serdecznie.
Hej, papa.
Życzę pięknej pogody, jak u mnie, słonecznej.
Pozdrawiam, na razie. Ja wiesz co, ja jestem w Polsce, jeżdżę na narty cały czas, bo
No w Polsce to ja, macie śniegu właśnie, no to w Polsce jest dużo. W Anglii,
właśnie dlatego korzystam. W Anglii jest lockdown, słuchaj, ja nie mam tam po co się, po co.
ja wiem, teraz trzy testy, potrójne testy. Z Anglii też dużo do, ludzi do mnie pisze. Jak mamy przyjechać, jak mamy przyjechać na wakacje?
Tak?
Teraz macie potrójny test, pakiecik.
Być może, ja nie wiem, ale to już jest tak, że wiesz co, pisali, że pisali, że jest piętnaście milionów ludzi zaszczepionych już w Anglii.
Tak, tak, od przedwczoraj, od trzynastego.
Szczepią, bo u nas to szczepionki za bardzo nie mają. Jest teraz od trzynastego zmienili przepisy, żeby wjechać do Anglii, trzeba mieć potrójne testy się robi w tej chwili.
Wariactwo, <laughs> dlatego się nie wybieram. Na razie. Trzymaj się, Monika.
Pozdrawiam, pa, pa, hej, hej.
Dzięki, pozdrawiam, cześć.